Czegoś za te roczniki.
Sztychelskie.
Jak kotwicę miał taką morską.
No. Ale my nie. My nie moriaki.
A my szukamy, bo czasami, czasami, bo tutaj u jednego gospodarza był telefon stary, u jednego była stara manierka niemiecka.
Buty może dostał.
Belki to jest
Plutonowy.
czterdzieści osiem.
plutonowy.
To jest trzydziestego dziewiątego stopień, to nie jest stopień powojenny.
Ruskie, ale ładne. Gładka skóra, a grosz.
Tam się poniewierało, jakaś tam stara łopatka saperka.
Tego to już nie ma, to to chodziły takie, co wykupywały kiedyś, bo wykupywałem to.
No właśnie. Tylko że my tego, my, my tego nie na handel, tylko my to do, do ekspozycji, do wyposażenia.
No wiem, do, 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 do.
Trzymasz? Ja, fajna, nie? To jest namiar na nas.
To żołnierzu wolicie buty czy karabin nosić? A może bez butów?
Nie, to nie ma nic. Może tam gdzie, no może ktoś i ma, ale to tam.
A pan nie wie, kto może mieć?
No i chętnie bym wam <laughs> podpowiedział, ale tam trzeba, trzeba by się, trzeba się ktoś interesował.
Piątek tam z wojny, manierki, dokumenty, zdjęcia.
Jak coś będzie, to a kiedy?
To ja, my się dostosujemy, tak jak z Armii Pomorze się wycofywało.
Kiedy, kiedy? Tak, tu rodzice tak poumierali niedawno, ale przecież tu w tej chacie był wojsk, wojskowy szpital.
W stronę Gągolina, w stronę, tak.
W tej chacie to u nas.
W stronę Gągolina wycofywało się wojsko i tam na Nowy Dębsk, no i tam ich rozbili.
No bardzo dużo przeżyć, z opowiadań to dużo tu przeżyć było w tym domu.
No mówię, no gdyby coś, coś zostało, nawet z wyposażenia, jak pani mówi, że to szpital był.
Dobrze.
Powrotu do zdrowia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję ślicznie nawzajem. Do widzenia.
Ja z tymi butami to jest strzelam.
Dwójka. Z trójką to by klajny problem.
Żniwiarka.
O.
Aha, no dobrze. To nic, dziękujemy.
Później i tak przerwę musimy zrobić.
Nie wiem, to zaraz sobie tam.
Wojsko się wycofywało przez długi lat. Ma pan może coś takiego w wyposażeniu? Stare na przykład jakieś, nie wiem, spodnie czy coś. To jest wizytówka nasza. Dokumenty, zdjęcia tam nam przekazały, nawet z początku Wicia na przykład pan nam bagnet przekazał.
Gdzieś menażki się, menażki wojskowe gdzieś się pojawiały, tam są.
No tam nam z początku Wicia pan dał. Później jakieś łuski, guziki, orzełki i takie rzeczy, które nam służą do wyposażenia wszystko.
Z rewizji chyba. Ja tu na piecu stary znalazłem.
No, no to tu jest właśnie. To jest właśnie ten, który my używamy. Tak. Tak, no to jest to. To jest dokładnie mój bagnet. Nie ma już. No. I, a na przykład nie każdy bagnet był jeszcze wzór dwadzieścia osiem, a, bo był dwadzieścia osiem, a nie było tego elementu, to jest osłona okręgu.
Okład. To nie, z mojego jest zdjęte. Zdjęte, też miał osłonę.
No i do tego była żabka, no i żołnierz tu z prawej strony też. To wkładali tak. I w jednym miał zupę, a w drugim miał ten.
O, tutaj właśnie.
To jest powojenne i to też jest powojenne i my takie same mamy teraz. Masz też. Nie wiem, to się kopa. No to my też takich używamy. To jakby pan chciał przekazać, to kupować oryginalne albo od ludzi dostajemy, bo nie ma.
No bo nie ma tutaj zamienników.
To jest jedyna szansa, nie? Czy hełmy. Te, z, tym, z tego hełmu jadł pies. No i gospodarz nam dał, my to oczyściliśmy, pomalowaliśmy i używamy.
Ale orzełka nie ma.
Nie, nie było żadnego.
No w drugiej kolejności ten gongolin.
Stare buty, stare spodnie, cokolwiek z wyposażenia. Mogą być nawet guziki, które używamy.
Nie, tam nie ma.
Ja panu zostaję najwyżej informacje od nas w stowarzyszeniu. Była siedziba.
No właśnie,
Widzisz, jakie żołnierze?
A ten nagrywał.
A ty patrz, zobacz takie, jakie ładne panie.
Mówię, gdyby coś...
No panie, trochę go znam na wojsku, bo byłem w nim.
To jest Łowicki.
To gdyby mówię, gdyby coś było takiego związanego, to proszę
Na razie czekaj.
coś dzwoni, jakieś dokumenty, zdjęcia, jakiś ausweis, cokolwiek, nie? Ekspozycji rowerowych na przykład szukamy, bo będziemy też pluton rowerowy robić. Ramy stare, widełki, obręcze same drewniane jakby były albo metalowe, ale dwadzieścia sześć, bo to były rowery łucznika, te produkowane dla wojska miały średnicę dwadzieścia sześć. Uchwyty pod broń.
Dzisiaj też jak teraz wychodzili i teraz rozmawiali, to może trzeba było ze dwa razy taką akcję zrobić. Też nie wiadomo.
Ogólnie jest bardzo pozytywny gość, pokazuje, że coś tam, e, co on tam mówił, że okopy tam szły za te...
Tak, że, były, że była linia okopów.
I opowiedział całą historię, ma Marek nagraną, jak, jak, jak Niemcy, jak, na, jak drapnęli dwóch ze zwiadu, chyba Polaków, tak? Kojarzy pan, jaka tu mieszkanka dziewięćdziesiąt jeden lat ma? Tam taka bardzo starsza, jaka stara mieszka.
To ta babcia?
Tak.
A to na tamtym końcu?
W połowie po tamtej stronie.
No tam w połowie tam, po tamtej stronie. A to nie ta, co z tym zdjęciem? To było tak?
I ona tam była.
A poczekaj, a coś dostaliśmy?
Mówiła, mamo, nie wychodź.
No buty dostaliśmy od pana Gołębiewskiego, od pana Siekiery do, dostaliśmy torbę do maski, H T M L-u i tak dalej. A każdy chce za to kasę, plus dodatkowe pieniądze za migrowanie.
No, zdjęcie tego, co oni.
Trzymaj miarę.
Albo buty, niech trzyma.
Buty trzyma jednego.
Trzymaj jednego. Tak.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.